Cześć, witam serdecznie, z tej strony oczywiście Wujo Marecki i zapraszam na odcineczek pod tytułem Czy to się naprawdę opłaca? A dzisiaj bierzemy, słuchajcie, na tapetę taki mały ranking wszystkich zbóż, które są dostępne w Farming Simulator 25. A mianowicie wszystkich, no nie do końca, ponieważ nie będę sprawdzał tutaj, nie będę porównywał ryżu, ponieważ ryż jest taką moim zdaniem specjalną troszeczkę uprawą, która mi tutaj nie za bardzo pasuje. Aczkolwiek weźmiemy sobie na tapetę dzisiaj pszenicę, jęczmień, owies, rzepak, sorgo, no i soję. Tak więc wracamy na Wam dobrze już znane moje dwa pola testowe. Pola mają około 0,78 hektara. No i bierzemy się za pierwsze sadzenie, czyli na pierwszym polu pszenica, na drugim jęczmień. I słuchajcie, próbujemy tutaj osiągnąć plony w granicach 95%, czyli żeby to akurat osiągnąć, nawiezienie podwójne plus do tego herbicydy, żeby tutaj żadnych niepożądanych nie było chwastów. Tak oczywiście po to, aby oczywiście ten nasz cały ranking był jak najbardziej wiarygodny. Tak więc wskakujemy tutaj do John Deere'ka z Amazonem, rozsypiemy nawozu ile się oczywiście da. No i za chwilę przeskoczymy do, słuchajcie, żniw. Oczywiście też tutaj policzę na szybko, ile te tutaj nasze plony będą rosły, bo to też będzie miało, jak to się mówi, rzutność na ostateczny ranking. Także tak jak widać, plus 95% zbiorów osiągnięte, tak więc skipujemy czas. No i teraz bierzemy się za, słuchajcie, żniwa. Pierwsze na tapetę leci pszenica, no i tutaj już Magdon w akcji, ponieważ będę chciał tutaj oczywiście osiągnąć jak największe plony. Tutaj nie muszę ukrywać, że Magdon daje nam oczywiście większe zbiory, tak samo jak i ziarna, tak jak również i słomy, tak więc osiągniemy, słuchajcie, ile się da. Tak więc pszenica, wzrost 7 miesięcy, uzyskaliśmy 7 belek i ziarna ponad 17 tysięcy litrów. Całkiem nieźle. Teraz słuchajcie, skikamy na drugie pole, gdzie jest jęczmień. Oczywiście pokusówka już ogarnięta, zrobiła swoje. No i jęczmień, wzrost tak samo jak pszenica 7 miesięcy, ilość belek 7, no i ponad 18 tysięcy litrów mamy, słuchajcie, jęczmienia. Tak więc przyczepkę odstawiamy tutaj już na swoje miejsce, która nam posłuży później do ostatecznego rankingu. No i oczywiście belujemy ile się da. Jak wiadomo, 7 beleczek z każdego pola udało nam się, słuchajcie, osiągnąć.
Dobrze więc, teraz słuchajcie, bierzemy się za kolejne zasiewy i będzie to w tym przypadku owies na jednym polu, a na drugim posiejemy rzepak. Tak więc standardowo zasiane, oczywiście herbicydy, tak żeby tutaj żadnych chwastów na polu nie było. No i standardowo, słuchajcie, celujemy w 95% naszego wzrostu, czyli nawiezienie oczywiście podwójne, aby ten nasz ranking był jak najbardziej, słuchajcie, wiarygodny. Tak więc tak jak tu teraz możecie zobaczyć, mamy osiągnięte 95% wzrostu na obydwu polach. Tak więc skipujemy czas do następnych miesięcy, tak żeby nie tracić czasu, zająć się żniwami. No i oczywiście pokosówka w akcji, pracownik tam, słuchajcie, sobie śmiga. Ja tutaj tuż za pracownikiem zbieram wszystko to, co zostało, czyli takim specjalnym, słuchajcie, headerem, pick-up header, tak on się bodajże chyba nazywa. I podnosimy to, co zostało, mielimy na ziarna. Tutaj ciekawa taka sytuacja, nie mogłem zatrudnić pracownika do właśnie pokosu rzepaku. Jakoś, słuchajcie, pracownik tutaj nie chciał ruszyć, ale tak jak widać, bez problemu można zrobić pokos z rzepaku i tym samym osiągnąć jeszcze większe plony. Tak więc jak to, słuchajcie, wygląda? Tak więc owies, wzrost 4 miesiące, ilość beleczek 7 i ponad 11 tysięcy litrów ziarna. Całkiem fajnie, ponieważ, słuchajcie, wzrost 4 miesiące. To będzie na pewno miało wpływ na nasz końcowy ranking. No a jak to teraz wygląda w przypadku rzepaku, gdzie oczywiście dodam, rzepak nie ma oczywiście bonusów z rynku słomy, tak więc rzepak wzrośnie aż 8 miesięcy, beleczek oczywiście nie ma, no i ziarna ponad 11 tysięcy litrów. Dobrze więc, ostatnie dwa. Tutaj, słuchajcie, mamy teraz sorgo i soję. Tak więc jak już możecie zobaczyć, mamy inne sprzęty, ponieważ do sorga i do soi wymagany jest siewnik punktowy, który niestety nie ma tego spulchniacza gleby, tak więc trzeba było zatrudnić pracownika do spulchnienia. Tam, słuchajcie, pracownik śmiga w talerzówce, no a ja tutaj w siewniku na jednym polu sorgo, na drugim oczywiście soja. No i standardowo próbujemy osiągnąć 95% wzrostu na obydwu polach, czyli podwójne nawiezienie, oprysk herbicydami, no i lecimy. I za chwilę skipujemy czas oczywiście do naszych zbiorów i zabieramy się za żniwa. Też swoją drogą można powiedzieć, ale po co taki ranking robić, skoro i tak wiadomo, że soja będzie na pierwszym miejscu. No słuchajcie, nie byłbym tego taki pewien. Za chwilę się przekonamy.
Tak więc mamy, słuchajcie, już żniwa. No i tutaj ciekawostka, pokosówki nie można użyć do sorga, no ponieważ się nie da, nie ma takiej opcji, tak więc musimy standardowo tutaj użyć normalnego kombajnu, który zbierze nam tutaj to wszystko, także tutaj troszeczkę pokosówka, tu raczej sorgo traci, no ponieważ nie będziemy mogli mieć ekstra bonusu z używania pokosówki. No ale jak to wyjdzie w ostatecznym rankingu, za chwilę się, słuchajcie, przekonamy. Tak więc sorgo wypada w następujący sposób. Wzrost 4 miesiące to już jest bonus. Słomy oczywiście nie ma, czyli nie ma beleczek, no i ilość ziarna ponad 12 tysięcy litrów. No całkiem fajnie, tutaj na bonus wychodzi to te 4 miesiące, to dużo daje. 4 miesiące podobnie jak owies, tak więc no całkiem, całkiem. No a jak to teraz wychodzi, jak wychodzi soja? Tak więc soja, wzrost, słuchajcie, 6 miesięcy, beleczek oczywiście nie ma, ilość ziaren prawie 9000 litrów. Super. No to teraz trzeba by oszacować, ile na tym możemy zarobić. Tak więc biorąc pod uwagę ceny w piku, czyli najwyższe ceny w ciągu roku, oczywiście te ceny mogą się różnić od poziomu trudności, jaki gracie. Ja tutaj ustalam te ceny, które mam, czyli to jest chyba poziom łatwy z tego co pamiętam i na tym będę się bazował. Dodam, że beleczki sprzedałem za 8350 i ta cena będzie dodana do poszczególnych upraw. Tak więc miejsce numer 6 należy do rzepaku, wzrost 8 miesięcy, łączny zarobek ponad 23 tysiące euro. Miejsce numer 5 należy do jęczmienia, wzrost 7 miesięcy, łączny zarobek ponad 28 tysięcy euro. Miejsce numer 4 należy do pszenicy, wzrost taki sam jak jęczmienia, 7 miesięcy, zarobek troszeczkę więcej, lekko ponad 29 tysięcy euro. Teraz miejsce numer 3 należy do sorga, 4 miesiące wzrost, zarobek prawie 20 tysięcy euro razy 2, ale to za chwilę wytłumaczę, o co mi tutaj chodzi. Numer 2 soja, 6 miesięcy wzrost i łączny zarobek 31 700 euro. No i miejsce numer 1 należy do owsa, 4 miesiące wzrost, łączny zarobek prawie 30 tysięcy euro, też razy 2. O co tu chodzi razy 2? A to mianowicie, jeżeli na przykład byśmy grali na wyłączonych sezonach, także w ciągu roku możemy takie sorgo i taki owies posiać dwa razy, czyli ten nasz zysk robi się, słuchajcie, podwójny. Dlatego moim zdaniem owies jest najbardziej opłacalną uprawą, ponieważ w ciągu roku możemy dwa razy sobie takie zbiory zrobić, plus do tego jeszcze bonus w postaci słomy, którą możemy zbelować lub sprzedać bezpośrednio.
Tak więc owies jest moim zdaniem najbardziej opłacalną uprawą w tej grze, a rzepak najmniej, ponieważ rzepaku nie mamy bonusu w postaci słomy, no i rośnie najdłużej, ponad 8 miesięcy. Tak więc to jest, słuchajcie, mój ranking. Oczywiście to jest moja opinia, moja ocena na podstawie tego, co dzisiaj zrobiłem. Wasza może się oczywiście różnić. Jeżeli tak, no to chętnie posłucham, poczytam, piszcie w komentarzach. A tymczasem tyle, słuchajcie, ja już się z wami żegnam. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subika. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć.